Wasze mieszkanie jest na 8. piętrze, pierwsza klatka. Czy wszystkie wasze dane w dowodzie osobistym się zgadzają?
No wszystko jest okej.
Tak, wszystko jest okej. Dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Dziękujemy i życzymy miłego dnia.
Wzajemnie miłego.
Chodźmy, bo się zaczyna ściemniać.
No racja. W końcu mamy dowody osobiste.
No w końcu. Chcesz wejść do Lewiatana?
Mam jeszcze jedzenie.
No ja w sumie też.
Będzie trzeba ogarnąć tą całą kolej dojazdową w tym miasteczku.
No będzie trzeba, a poza tym ładne to miasteczko, może nie za duże, ale jest rozwinięte. Masz rację ziomeczku, bo pójście piechotą z punktu A do punktu B zajmie nam dosłownie wieki. Idziesz. Przyspieszmy trochę, bo już słońce jest prawie na horyzoncie.
Nie wiem jak tobie, ale podoba mi się ta ulica, którą teraz idziemy, ponieważ ładnie jest tutaj wyremontowane torowisko i McDonald's jest, to zawsze można podejść i zjeść sobie jak się ma smaka.
No o, mi też się podoba ta ulica, ale w sumie wiesz co? Jutro albo pojutrze sobie wejdziemy do Maka, jak będziemy szukać pracy, bo z tego co wiem w tym biurze z jasno-niebieskimi szybami to jest agencja pracy, to po agencji pracy sobie tam wejdziemy.
No to mamy plan. W końcu jesteśmy pod blokiem, jeszcze musimy go tylko przejść dookoła.
Bardzo oświetlone jest to miasteczko przynajmniej i widać jak się idzie, a nie ciemno. Trochę chłodno się zrobiło na zewnątrz.
Oto nasz blok.
Wysoki ten blok nawet i odnowiony przynajmniej, a nie szary i brzydki.
W końcu ciepło na klatce schodowej.
Pierwsze piętro. Drugie. Trzecie. Czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. W końcu ósme.
Pusto tu, nawet drzwi nie ma od salonu, to będziemy musieli kupić i ciekawe czy chociaż są łóżka tu.
Nie ma ziomek i będziemy musieli iść do sklepu po łóżka, ale przynajmniej wielkie to mieszkanie dali, więc nie ma co narzekać. Ładny widok mamy na puste pole i nawet las widzę.
Mati, patrzę jak to rozplanować i z tego co widzę to tam będzie kuchnia. A tu będzie toaleta.
No wszystko fajnie, ale musimy iść jeszcze po łóżka i chcę mieć to za sobą, bo już padnięty jestem po tym dniu.
Faktycznie bardzo ładny widok na pole mamy z salonu.
Dobra, serio, chodźmy po te łóżka, bo jestem mega padnięty i padam na ryj. Idziesz.
Musimy poczekać dzień, bo przecież w nocy sklepy są zamknięte.
No w sumie masz rację.
Dawaj już do tego sklepu, bo cały dzień nie spaliśmy, bo było burzowo i teraz tylko pada na szczęście i za chwilę znowu zamkną, bo za chwilę powoli będzie się ściemniać, a już nie wytrzymam dłużej.
Windę mogliby zamontować w tym bloku, a tak to musimy latać w te i we w te.
No ale przynajmniej centrum handlowe jest blisko i tam jest ten sklep z meblami, to jest tak to bardzo dobra lokalizacja moim zdaniem.
No to zobaczmy, czy pada, czy leje. O panie, leje i to bardzo, dawaj do tego sklepu szybko.
W wolnym czasie swoją drogą będziemy musieli się zaopatrzyć w jakieś kurtki i w jakieś czapki na takie dni jak dzisiaj.
To ten sklep. Dzień dobry, sprawa wygląda tak, że my dopiero wczoraj się wprowadziliśmy do nowego mieszkania i musimy kupić jakieś meble i czy jest jakaś oferta, która nas zainteresuje.
Dzień dobry, bardzo dobrze trafiliście, bo mamy właśnie promocję, że za 50 sztabek złota jest podstawowe wyposażenie do mieszkania, więc myślę, że to jest bardzo dobra oferta.
No to co ziomek, składamy się po 25 sztabek złota, to będzie taniej tak to.
Masz, rzucam ci to złoto, to już zapłać za nas. Czekaj. O, masz już to, zapłać temu panu.
Tak jak mówiłem, 50 sztabek złota.
Już już wyliczam 50 sztabek złota. O i proszę, równe 50 sztabek złota.
Zobaczmy, co jest w tej skrzynce. No o i taka promocja to mi się podoba, bierzemy i lecimy jak najszybciej z powrotem do mieszkania. Dziękujemy i życzymy miłej pracy.
Wszystko mamy? No to chodźmy.
Dalej pada i w dodatku znowu zrobiło się ciemno.
A teraz dopiero zauważyłem, że mamy drugiego maka w tym miasteczku, w dodatku blisko od naszego bloku.
Na razie o czym teraz marzę to skręcenie tych mebli i pójście spać, więc dawaj szybko lecimy i to składamy.
Jutro już skręcimy te meble, dzisiaj tylko te łóżka.
Jestem tak padnięty, że ciężko mi teraz wymyślić jakiś temat do rozmowy w tej chwili.
No mi też w tej chwili ciężko.
Dobra, to daj mi to łóżko, szybko je rozłożę i w końcu się kładę spać.
Ziomek, z tego co tak patrzę, to te łóżka są rozkładane i nawet nie musimy ich skręcać. No zobacz sobie.
Ty faktycznie bardzo proste w obsłudze są te łóżka. Dobra, rozłóż swoje łóżko i w końcu padnę tak szybko, że zanim się obejrzę, to już będzie ranek. O, już rozłożyłeś. Dobranoc.
Dobranoc, ziomek.
W końcu tego mi było trzeba. Tak się wyspałem, że jestem znów gotów powitać ten dzień i jestem gotów do działania. W końcu też przy okazji przestał padać ten cholerny deszcz i przynajmniej będzie cieplej niż wczoraj. Siema mordo.
Siema.
Dobra mordo, dawaj te meble, bo tym szybciej je skręcimy, tym lepiej dla nas, żebyśmy mogli później iść do agencji pracy, żeby mieć jakąś pracę w tym miasteczku.
No masz rację, Tomasz, daję ci te drzwi, to je podstawiaj w mieszkaniu.
Można od tego zacząć, a swoją drogą to nawet spoko komponują się z zielonymi ścianami te brązowe drzwi, jakby na nie tak popatrzeć. No tylko popatrz.
No właśnie widzę i jestem w sumie tego samego zdania co ty w kwestii tych drzwi.
Naprawdę to mieszkanie jest większe niż myślałem i zastanawiam się, jak tą kuchnię, kibel i salon ogarnąć, ale chyba zacznę od kuchni, bo już myślę, że mam jakiś plan i za chwilę zobaczymy, jak ten plan wyjdzie w praktyce.
No dobra, to w takim razie chodźmy do kuchni. Jak tak patrzę, to już wiem, gdzie będzie stała biblioteczka. Tu jak będzie ta ściana pomiędzy kuchnią a oknem w salonie.
Dobra, bierz ten piec i już wstawiaj.
W sumie to weź ty zrób tą kuchnię, a ja zrobię tą biblioteczkę, żebyśmy nie marnowali czasu na jedno i to samo, i dam ci te meble do kuchni, bo część mebli to ja mam.
No dobra, to dawaj te meble.
Piece i zlew, proszę bardzo. Ja już się biorę za skręcanie biblioteczki, czyli półki z książkami i pulpit i schodki do tego, i myślę, że będzie bardzo ładnie wyglądać, jak to sobie wyobraziłem teraz.
No o Mati, ta biblioteczka zaczyna jakoś wyglądać tak samo jak to mieszkanie zaczyna być ładnie umeblowane.
Dobra, to ja dokończę tą biblioteczkę, a ty weź ten obraz powieś na ścianie. Ej, i jak ta kuchnia? Całkiem spoczko ta kuchnia jak na początek i dawaj teraz na malutką przerwę i popodziwiamy piękne widoki, bo w dzień jeszcze ładniej wygląda widok z okna na pole z 8. piętra.
Te widoki to serio jeszcze lepsze wrażenie robią podczas dnia. Dobra, koniec tej przerwy, weźmy te zasłony, powieśmy na te okna, a ja zacznę potem powoli skręcać szafy.
O, już powiesiłeś te zasłony i zaczniesz skręcać te szafy, jak mówiłeś wcześniej.
Daj mi to drewno do szafy.
Oto twoje drewienko. No pokaż, jak skręcasz tą szafę. No o, ładna ta szafa, nawet dużo miejsca jest, to da się przejść przynajmniej w tym domu, tylko w przyszłości będziemy musieli jeszcze kupić asortyment do toalety i jeszcze dywan się też przyda, bo nie mamy go jeszcze, ale już najważniejsze, że są łóżka, to przynajmniej można iść normalnie spać.
Dobra, kończymy skręcać te szafy, to sobie coś weźmiemy na ząb, bo mega głodny jestem, ale mamy jedzenie, to nie musimy iść jeszcze do maka.
Jedne drzwi i drugie drzwi.
W końcu skończyłem skręcać te szafy i w końcu mogę zjeść smacznego ziomek.
Smacznego. No to co ziomek, musimy się rozejrzeć za jakąś pracą.
No a jak nie inaczej ziomeczku.